Siemanko, z tej strony VISTEK Channel, a dzisiaj jest ze mną...
Bloxx Ultimate, dzień dobry.
Dzisiaj gramy sobie w grę Star Wars Battlefront na 40 graczy, a tak dokładniej to w punkt zwrotny na planecie Tatooine.
Dokładnie tak. No i dzisiaj mamy okazję przekazać Wam kilka ważnych informacji dotyczących naszych kanałów, ważnych wydarzeń. No więc może niech zacznie VISTEK.
Tak, jeśli chodzi o mój kanał, najważniejszą rzeczą jest to, że dziękuję Wam za te 14 łapek w górę. Dziękuję i wiedzcie, że kolejny odcinek z LEGO pojawi się niebawem po tym odcinku. Kto wie, czy już nie w poniedziałek, czy tam nawet w niedzielę, więc po prostu czekajcie. Kolejną taką informacją, jakbym mógł powiedzieć, to to, że
W międzyczasie ja zwiedzam sobie piękną mapę.
chodzi o to, że właśnie myśleliście, że seria Star Wars Battlefront z Wistkiem i Star Wars Battlefront Versus już nie będzie kontynuowana.
Też tak trochę myślałem, szczerze mówiąc.
A jednak będzie kontynuowana i to niebawem, tylko zależy, czy chcecie, czy nie.
Ajajaj.
To od was zależy. Jeśli chodzi o z Wistkiem, Star Wars Battlefront z Wistkiem, to odcinek już mam i będzie wrzucony na dniach, a Versus powinien pojawić się jeszcze w tym lub w następnym tygodniu. No, może zacznijmy teraz do bloksowych informacji, a konkretniej, a jeszcze jakbym mógł jedno dodać, to zapraszam na, jak ktoś chce bardziej poznać bohaterów, to
Mhm. Zapraszam do mnie, krótko mówiąc.
i zapraszam do Bloxa na jego serię Walczymy jako bohater.
Tak, już w niedzielę kolejny odcinek.
Tak.
W ogóle co niedzielę jest kolejny odcinek.
Jeśli chodzi, zaraz ci dam, tylko powiem dokładnie. Jeśli właśnie u Bloxa jest wtedy, kiedy ktoś chce się nauczyć walczyć bohaterem z szturmowcami, czy tam...
Przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale ty źle to ująłeś. Jak ktoś chce zobaczyć, jak ja się uczę grać bohaterem, no bo aż takiej dużej wiedzy nie mam. <laughs>
Ale chodzi ogółem, jak ktoś chce zobaczyć, jak się gra z szturmowcami bądź rebeliantami bohaterem, to zapraszam do...
Do wyboru, do koloru, zapraszam.
Tak, to zapraszam do...
Następny odcinek będzie bodajże z Imperatorem, tak?
Tak.
Tak, dobrze pamiętam.
Zapraszam do Bloxa, a jeśli ktoś chce się nauczyć, ktoś chce nie nauczyć, tylko chce zobaczyć pojedynki dwóch bohaterów w Star Wars Battlefront, to zapraszam do mnie, do serii Versus.
Będzie kontynuowana z Diadonem bądź z Bloxem.
Może ja też rzucę filmiki z Wistkiem, bo może to okazać się naprawdę fajnym pomysłem.
Tak.
No jeżeli podoba wam się ten odcinek i ogółem, jeżeli chcecie ich takich więcej z Wistkiem, bo naprawdę uważam, że fajnie się z tobą nagrywa.
Tak. Taka seria informacyjna po prostu.
Nie tylko informacyjna, tylko żeby sobie po prostu luźno pograć, tak?
For fun.
No, luźno pograć.
Control point capture is underway.
Tak.
Okej, no to co? Dziękuję ogółem, teraz mówię do swoich widzów, dziękuję za wszystkie lajki, za całe wsparcie.
Tak.
Niedawno wybiło 6000 wyświetleń ogółem na moim kanale, co jest jak dla mnie no, jubileusz, o, i to jeszcze tequila, ależ przypieczętowałem.
To jubileusz. Jubileusz. Ja i moja widownia życzymy oczywiście coraz więcej, nawet 10 tysięcy i więcej.
No my tobie, no, już widzę, że masz 19 subów, no ja mam 17.
No tak.
No, ale dopiero zaczynasz i myślę, że masz nawet szansę stać się lepszym ode mnie.
No więc po prostu zapraszam na ten i mój, i kanał Bloxa. Ten odcinek jakby co idzie na obydwa kanały z dwóch perspektyw, więc
Na oba kanały. Z perspektyw zawodowego gracza, że tak ujmę, czyli Wistka, i z perspektywy początkującego, czyli u mnie, bo Wistek ma 67 level, a ja
Our forces are capturing a control point.
tak.
mam dopiero 19. Ale powoli się uczę i myślę, że no, będzie coraz lepiej.
Też ci tego życzę.
Ja też.
Jakbym jeszcze,
Tylko nie oszalej od tej wyśmienitej formy. <laughs> No skąd?
jeśli właśnie można jeszcze coś dodać, to przede wszystkim nie zapomnijcie zostawić i u mnie, i u Bloxa. Może zróbmy taki challenge, żeby było tyle samo łapek u mnie, jak i u Bloxa.
Oj. Czyli jeżeli pod moim filmem będzie, przypuśćmy, 5 łapek w górę, to u Wistka ile będzie łapek w górę?
5.
Dobrze, tak ma być. No, a nawet więcej, jak się da. Zobaczymy. No i co tam jeszcze powiemy?
Więc jeśli mogę jeszcze dodać, to piszcie komentarze, jakie chcecie serie, z jakich gier i w ogóle.
We have taken over a control point. May the force be with us.
To będzie dla nas sygnał, co mamy zmienić w tym, co robimy.
Co robimy dobrze, co robimy źle.
Więc tak, komentujcie, żebyśmy mogli wiedzieć. A jeśli na przykład już myślicie, że coś wam się nie podoba, to napiszcie, co właśnie dokładnie się wam nie podoba, a my właśnie spróbujemy to zmienić.
No właśnie, bo robimy to, żeby nasi widzowie byli zadowoleni. No, to także dla naszej przyjemności.
Tak.
No ale widzów trzeba jakiś mieć.
Tak. Tak.
Którzy będą doceniać całą twoją ciężką pracę. No dobra. Biegniemy do punktu, ale chyba mnie wcześniej rozstrzelają. Rzucę granat jeszcze na do widzenia.
No jakbym mógł jeszcze dodać do tego, to takich fajnych widzów to my już mamy.
Nie pykło. No.
Ja przynajmniej myślę, że kilku widzów miłych mam, bo widać, że kilka łapek się trafia. U ciebie też zresztą.
Tak, jeszcze mogę wspomnieć o tym koledze, który zostawił komentarz pod filmem, w którymś filmie ze skokami.
Tak.
Prawdopodobnie chyba niedługo wrzucę, bo od ostatniego filmu ze skokami to dużo mi przybyło. Nowy rekord życiowy na treningu, tak, na treningu.
Ale czasu też trochę minęło.
No troszeczkę, nie pamiętam już ile. Aż przypomniał mi się ten odcinek, ale coś się nie chciał ruszać. Przypomniał mi się odcinek, w którym zapowiadaliśmy, że kiedyś nagramy z gry Star Wars Battlefront.
No tak, tak.
Jak kiedyś graliśmy w Minecrafta.
Stare dobre czasy.
Bardzo stare.
Więc ogółem to jest ta gra i jeśli ktoś chce się zdecydować na nią, to ja zachęcam, bo jest warta tego, a przede wszystkim fanów Star Wars zachęcam do tej gry.
Dobra, dobra, bierzemy się za tych gości. Szybko, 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 szybko.
Dobrze. Ja w ogóle jestem poza walką.
Nie udało się. Ach, ten gniew Łukiego, dobra.
Ojej.
Oj, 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 ależ mnie rozstrzelali, ale za to detonator kogoś rozwalił.
To jest tu łuki? Tu jest łuki?
Nie ma Łukiego, ale potrzebny czasami taki charakter. Dobra, szybciutko, mamy mało czasu.
A jeszcze wygramy może.
Przejmujemy ostatni punkt kontrolny, ależ emocje, proszę państwa, co się dzieje?
A i to AT-ST tam nieźle snajpi. Dobra, rozwalili je.
No i teraz skaczemy, hopa i lecimy daleko, daleko. No dobrze, tak w miarę.
Jetpack jest bardzo przydatną rzeczą, trzeba to dodać.
Ajaj, nie udało się. Statystyka nie jest zła, ale
No, u mnie też nie zła.
robimy... Ale gramy dla fanu, więc co za różnica.
To jest ogółem seria, jak mówiliśmy już, for fun. Więc...
For fun! Coś się uda zniszczyć? No niestety.
Może się uda.
Hopa i musimy uciekać. Udało mi się jeszcze gościa zabić przed moją śmiercią.
Uuu, ile tu ludzi teraz.
Smutne, ale szczęśliwe.
Trzeba chyba zmienić rękę.
Przynajmniej dla mnie. No, ja to w ogóle zapominam o zmianie ręki, tyle ci powiem.
Nie, dobra. Ja jednak nie zmienię, bo niezbyt dobra ta moja druga ręka.
Co tam masz?
A, działko pulsacyjne, do tego bomba batrowa.
A, to ja tego nie ogarniam. Na drugi tu mam pistolet zwiadowcy, może kiedyś wam go pokażę. Rzucimy jeszcze granat. Zobaczymy. O, jest, udało się. Kolejna niestety śmierć.
U, nieźle to bronią, nieźle.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Ech, dobra.
Może... Jak myślisz, uda nam się wygrać?
No raczej tak, szanse są duże.
Watch for enemy troopers. We're grabbing the last control point.
Co tak dużo? Trzeba ich dobić i tyle.
O, przejmujemy?
Opaj w górę.
Tak, pięknie.
Wygraliśmy.
To ja i Bloxogłem.
Mi tutaj pokazuje, żebym wrócił do walki, ale walka się właśnie skończyła. Taka sytuacja.
Więc ja i Bloxogłem dziękujemy za oglądanie.
Jeśli filmik Wam się spodobał, łapeczki w górę. No i co?
No.
Do następnego odcinka.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć! Pa, pa.